Cześć, siemanko. Witajcie w Hearthstone'ie. Już mamy, <clears throat> dostaliśmy 3 darmowe pakiety z nowego dodatku Gobliny versus Gnomy i Gnomy. I teraz otworzymy sobie te paczuszki i potem może zagramy jakiś meczek. Więc pierwszy pakiet. Mechaniczny Yeti. Część zamienna. Części zamienne to zaklęcie jakości 1. Aha, czyli takie losowe, chyba to jest fajna karta, podoba mi się. No, takie nawet okej. Szkoda, że to nie jest karta 2-2. Drugi taki sam. To jest podobno słabe.
Rzadka karta.
I rzadka karta. No nie wiem. Dobra, drugi pakiet. O, jest legenda. Pięknie. I rzadkie. A więc na początku mamy... To jest spoko przeciwko magom. No ale... No nie wiem, no. Trzask. To jest podobno dobre, tylko że trzeba mieć szczęście. Rzadka karta. No fajne to jest. Okej. To jest nawet fajne na kapłanka. I legenda.
Legendarna karta.
Malorn. Ta karta, zaraz wam powiem, na czym ona polega. Polega ona na tym, że gdy zagramy tą kartę i ona zginie, to jeszcze raz ją mamy w talii. No, dobra, to jest, no, dobra. I ostatni pakiecik, hop. Epicką bym chciał jakąś. Mamy jedną rzadką. A i niestety epickiej nie będzie. To jest podobno dobra karta. No, nawet. Fajnie by było w drugiej turze mieć tych dwóch i to by naprawdę ładnie wyszło. Pirat. I kałużnik, to jest nowy Murlok. No, spoko. Jaka rzadka?
Aha, no fajna nawet karta. Dobra, otworzyliśmy już wszystkie pakieciki. Tylko coś szybko sprawdzę. Czy ja teraz rozgrywam jakąkolwiek arenę? Mhm. Zlagowało mi grę. <laughs> Nie, nie patrzcie na to. Nie. A, dobra, dobra, dobra. Ale my teraz zajmiemy się tworzeniem talii. To będzie taki lightowy odcinek. Nie wiem, czy w ogóle będziemy tutaj cokolwiek grali. Pod mojego kochanego kapłana. Mamy to, jest nowe. Usuniemy sobie to, dodamy to. O, to mi się podoba. Fajna karta. Boskiego ducha muszę mieć. Ale to jest słaba karta. To. Taka jedna wystarczy. Dobrze, i teraz tak. Wichaj mistrza. Nie wiem, czy to jest dobre posunięcie, ale tak właśnie robię. To coś nie wierzę w tą kartę. To bym chciał dodać. Komandosa wyrzucimy. Myślę, że taki nam jeden wystarczy. Polski. Nie, nie chcę pirata. Kałużniak.
Ja wiem, że to jest słaba karta. Nie, tak zostawimy. Dobra. I zagramy sobie pojedynek. Zagramy ranking. O Boże, cofnęło mnie. Dobra, zagramy sobie rankingową. Chociaż nie, jeszcze zrobimy tak druida. Bo druid to jest moja główna klasa. Chociaż chcę, żeby to się zmieniło. To wywalimy. To jest kupa. Na pewno chcę dodać to. Ogara wywalimy i dodamy to. I tyle. Dobra. Teraz zagramy sobie pojedynek. Zagramy sobie jedną rankingową grę druid. Czekajcie, tylko na faście sprawdzę, ile mi się nagrywa. 8 minut. Dobra, to zagram szybko ten pojedynek. Szybko ten rankingowy. Mam nadzieję, że wygram. No dobra.
Malfurion kontra Gul'dan!
No, spoko.
Twoja dusza będzie moja!
Muszę chronić dzikie ostępy.
Trochę gówno. O, teraz jest dobrze. No, co jest? No dobra.
Gotowe.
Wiem, że to jest słabe zagranie. Ale chyba to jest lepsze niż nic nie wystawić. Prawie teraz on ma 6 kart i teraz by ładnie działała ta karta, no.
Możemy w sumie w następnej zagrać to na tego. Jest taki głupi.
Tyle możliwości.
Pozdrawiam cię.
To jest bardzo fajna karta. No chłopie, właśnie chyba ty nie masz możliwości.
Tak sobie myślę.
Myśl dalej.
Kończy mi się czas. Tak sobie myślę.
No naprawdę, pograł jak nie wiem co.
To błąd naturalny.
Zagrać to i mu wywalić? Nie. Po prostu zagramy sobie o w ten sposób. I mu wywalę.
Kończy mi się czas.
W ogóle masz czego wyjść? A? Znachor. No. Mi pasuje. Tak. Tak. Aj, źle to zrobiłem. Powinienem Louis.
Za dzikie ostępy.
No, tyle to zrobiłem.
To błąd naturalny.
Ups. Źle to zrobiłem. Powinienem bohaterem zaatakować mnie. A, jest. Zapomniałem to po przewidzeniu. Źle to zrobiłem. Okej. Czyli on już ma zagrać. Dobra, i dobieramy legendę. Okej. To nie ma sensu. Po prostu zagramy sobie tak.
Za dzikie ostępy.
I już mamy moją legendę. Zaraz będziemy nią wychodzili. Potem podobno, ja nic nie wiem jeszcze, ale tam podobno trzeba strasznie... O Jezu. Portal. Aha, czyli on chce wyjść z czegoś mocnego. Co?
Co? O, bardzo dobrze. Prowokację wyrzucimy. Chociaż... Nie, po prostu prowokacja. Tak.
Za dzikie ostępy. Nie mogę wybrać ukrytych stronników. Za dzikie ostępy.
O, chwila.
Za dzikie ostępy.
O tak. W następnej zagram władcę. Tak. Ale w następnej nie będę jeszcze Malorna chyba wystawiał. Fajnie, że w tych trzech mi się trafiła legenda. Bardzo miło. Maeksna. Boże. No to trochę nieprzyjemnie. 4, 5. Zabraknie nam jeden many. Hops. I żelazne nakłady.
Do broni! Do broni!
I coś takiego. To nie jest głupie. Teraz oni się o siebie rozbiją. A i co to jest? Oj. Oj.
Tak sobie myślę.
Senjin, muszę to rozwalić. On mnie strasznie zniszczy. Dobrze. Nie jest źle. Bo teraz...
I koniec. Nie będziemy go wywalać teraz. Teraz jak on mi wywali, to ja się po prostu w następnej healnę. Zagram to i to. Prawdopodobnie.
Na północną grań!
Cholera, muszę mu to rozwalić, no. Jeszcze ten ma szarż. Ajajaj. 5, to mi zostanie 3. Mam.
Na nikogo nie czeka.
Coś takiego. Kurczę, to będzie trudne. W HPK wygrywam. Martwi mnie tylko to, że on ma 7 kart. Ja mam 3. Ale ja mam legendę w ręce, a on już stracił Majksnę.
Wrota są otwarte.
Wiedziałem, no. No właśnie. O, jest żelaznokory. O tak zrobimy. Bo teraz on się rozbije, zada mi 4 damage'a i ja wychodzę z tych dwóch kart za chwilę. Najpierw idę chyba z władzy.
Wybacz.
No nie gadaj. No to już to przegrałem. O Jezu. O Boże. To teraz mi trochę zlało.
Wrota są otwarte.
Za dzikie ostępy.
Nie.
Za dzikie ostępy.
Dobra, jeszcze na tą, który się obroni. Kurde, chyba głupio zagrałem. Powinienem od razu Malorna wywalić.
Wrota są otwarte.
Jezu, jeszcze
Mroczne wilki są
jeden. Nie, nie rozwaliłem tego. To nie, to był fail. Co? Pierdzielisz. 9-9. Muszę dobrać teraz jakąś prowokację mocną.
To Stingo!
No ona jest mocna, bym nie powiedział, ale Malorn musi polecieć teraz.
Gotowe.
Wiem, że teraz nie mam kart, ale musiał polecieć. No i tak i tak teraz zniszczę. No, ogląda, co to za legenda.
Dobre zagranie.
Co? Co? Źle zagrał. Oj, cholera. No dobra.
Składam ci podziękowanie.
I to by było na tyle z naszego odcinka z Hearthstone'a. Otworzyliśmy paczuszki, zagraliśmy jednego rankeda. Pa, pamiętajcie, żeby śledzić mój kanał. Cześć. No, porażka. Pa.